Mateusz Kijowski pochodzi z rodziny o dość dobrych tradycjach, no bo rodziny, która no, to troszeczkę odleciała, bo jego ojciec jest pod Warszawą bardzo znanym działaczem katolickim, prowadził zresztą chór katolicki. No ale to jest ten katolicyzm z tych ludzi, co tam przywieszają sobie te nalepki, ksiądz Boniecki ma głos w moim domu, tak? <laughs> Czyli to raczej środowisko, rzekłbym, katolewicy takiej. Jego stryj jest dyrektorem teatru w Olsztynie i też dostał kompletnej korby, bo kiedyś zajrzałem na to, co ten facet wypisuje na swoim Facebooku. Ja powiem pani tak, to znaczy ja uważam, że KOD nie będzie w stanie przetrwać dłużej niż 3 lata, nie będzie w stanie przetrwać konfrontacji z brutalną rzeczywistością, z jaką się niebawem zderzy. I to, co jutro KOD planuje zrobić, demonstrację, wydaje się, że jest tak zwaną demonstracją rozpaczy, czy też ostatniej szansy. Oni się już między sobą drą koty, kto jest organizatorem tego, co się jutro wydarzy i wszyscy sobie już myślą, że to będzie sukces, nawet jak wyprowadzą sporo ludzi na ulicę. To, co mnie niepokoi, to zapowiedź aktów przemocy, która się pojawiła w internecie, ponieważ wydaje się, że kodowcy, czy Nowoczesna, czy Platforma mogą chcieć sprowokować do interwencji siłowej, bo się, czy PSL, no bo Piechociński napisał na Twitterze, że przydałoby się spalić jakiś budynek, czyli pomysł na to, że sobie Reichstag jakiś podpalimy, tak? Naprawdę mnie to w pewnym sensie niepokoi, no bo KOD ma pewien problem polegający na tym, że to jest organizacja pasi brzuchów. Ludzi, którzy zostali w dużej mierze, chociaż są tam ludzie uczciwi również, ale ludzi, ale omamieni po prostu, ale duże zaplecze tego ruchu to stanowią ludzie, którzy zostali po prostu oderwani od koryta, stracili możliwość brania łapówek, bo to w dużej mierze o to chodzi. I to nie jest, tam po prostu ducha nie ma, spoiwa nie ma. No, jeżeli ich jedynym spoiwem jest nienawiść do Jarosława Kaczyńskiego, a to jest coś, co ich spaja, no to mają pewnego rodzaju problem, bo nienawiść jest oczywiście dobrym spoiwem i potrafi spajać, natomiast jest kompletnie kontrproduktywna, jeżeli nie będą w stanie zaproponować czegoś innego niż nienawiść do PiSu i Jarosława Kaczyńskiego, to to zdechnie. Ja też się zastanawiam, w jakim sensie jest to próba uczynienia barki, czy też arki takiej, która ma przewieźć ludzi establishmentu i służb specjalnych i kryminalistów też, no, <laughs> bo tam są również kryminaliści. Nie darmo Platforma Wyborcza bije rekordy w zakładach karnych. Ale nie wróżę im dużej przyszłości, zwłaszcza że no, jeżeli ktoś widzi, jak wypowiada się Mariusz Kijowski, porówna to chociażby z tym, jak wypowiada się Marian Kowalski na przykład, no to widać, kto jest trybunem ludowym, a kto jest pierdołą. No.